Pierdolny, nie?
Ja mam kurwa Full HD. Zobacz kurwa.
Ej, ale czemu szefa nie wsadzicie?
No właśnie, kurwa, bo mało nas, mało nas,
No ale co? Nie dacie rady dźwignąć?
Łuki!
mało nas.
Łuki, właź kurwa. Ja już mam Full
Kamerę daj.
Ej, ja bym
HD kurwa.
Ty, ładę zabierz.
szefa wsadził, na stylu, że wsadzimy. Ej, wsadzimy szefa na stylu.
Bo Wito niech stoi, autokasko ma. Ładę zabierz.
<laughs> Nie dolecisz do Łady, gwarantuję ci to kurwa.
Nie, to nie, kurwa, bo ja.
Nie dolecisz do Łady, nie ma chuja kurwa.
O, premier, kurwa, no co, prezydent, premier.
Ej, z tobą, kurwa! No dawaj, czekaj, no idź. To idź za pierwszego.
Ej, ty masz jutro jechać, jak sobie ręce połamiesz?
To idź, ale do przodu idź, kurwa, ja z tyłu.
Ja to zamykam funkcjonariusz.
Żeby strefa zgniotu była dobra. Ej, czy nie, nie zamykaj.
Jedziemy!
Ja z premierem.
Jedziemy!
Dobra.
Jedziemy!
Ładnie! Ja z premierem. Ej, odbijcie. Ej, ale asekurujcie tam.
Ładuj środek, kurwa!
Dobra ty! Ej chłopy, pomóż się jej sprzątać kurwa.
Ładuj.